Hej, witam Was ponownie. Dzisiaj poruszymy sobie temat taki typowo treningowy. Mianowicie powiem Wam, czy powinniśmy za każdym razem lub bardzo często trenować do tak zwanego upadku mięśniowego. Otóż jest takie fajne słowo, to zależy. I tutaj ono bardzo, bardzo mocno pasuje, bo 95% osób, które uczęszcza na siłownię, do fitness klubów, to są osoby po prostu trenujące amatorsko. I warto mieć to na uwadze, bo osoby, które trenują zawodowo i mają jakby całe życie podporządkowane reżimowi treningowemu, jest to zupełnie inna sytuacja i te osoby nawet jak trenują 5 czy 6 razy w tygodniu, jest to dla nich, dla ich organizmu, który jest jakby cały czas nastawiany na ciężkie treningi, jest czymś bardziej naturalnym, a osoby, które trenują amatorsko i trening jest dla nich dodatkiem w codziennym życiu, no to okazuje się, że jednak to przestymulowanie układu nerwowego, który jest najbardziej takim wrażliwym układem w naszym organizmie i jednocześnie takim najtrudniejszym do zregenerowania, no zachodzi znacznie szybciej i jest to dużo, dużo bardziej prawdopodobne, że to przebodźcowanie nastąpi. A więc podsumowując te kilka informacji w pigułce, bo to jest oczywiście temat, który można byłoby całego vloga na ten temat nagrać, godzinny filmik, gdzieś tam podpierając się serią badań i różnego rodzaju przykładami. Przetrenowanie istnieje, więc szczególnie u osób, które trenują amatorsko, przetrenowanie jest jak najbardziej możliwe, więc powinniśmy cały czas obserwować swój organizm, jeśli dają nam wyraźne sygnały do tego, że nie mamy chęci na trening, nie mamy ochoty iść na siłownię, no powinniśmy tutaj przyjrzeć się, czy czasem te objawy nie oznaczają tego, że powinniśmy troszkę od tego treningu odpocząć. No i trening do upadku mięśniowego, czyli ćwiczenie w takim zakresie maksymalnej ilości powtórzeń, kiedy już nie mamy siły kompletnie wykonać kolejnego powtórzenia. To również jest jedna z metod, która jest zarezerwowana bądź to dla osób, które są na przynajmniej średnio zaawansowanym poziomie, lub jeśli osoby, które są osobami początkującymi, chcą próbować, to czasami warto to wykorzystać, ale nie przesadzać, żeby to nie było tak, że na każdym treningu osoba w ten sposób trenuje. Jest to raczej metoda, która może być stosowana raz na jakiś czas, tak żeby nasz organizm dostał nowy bodziec do wzrostu. To jest oczywiście jak najbardziej pożądane, żeby te włókna mięśniowe maksymalnie zaangażować do pracy, uszkodzić po to, żeby one się później z nawiązką odbudowały, ale nie może to być proces, który będzie z dnia na dzień powtarzany, bo na pewno wtedy przyniesiemy sobie przez to więcej szkód niż korzyści.
Dzięki za dzisiaj, mam nadzieję, że filmik się podobał. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie śmiało w komentarzach. Może macie jakieś kolejne propozycje do kolejnych tematów. Ja oczywiście swoje tematy w głowie mam, ale jeśli macie jakieś ze swojej strony, to śmiało również piszcie. Słońce razi, może z punktu widzenia kunsztu fotograficznego, filmowego nie są to najlepsze warunki do nagrywania, ale co tam, liczy się chyba to, co tutaj chciałem powiedzieć, więc piękne widoki, małe cardio, podobno na masie też jest dobre i to prawda. No, także dziękuję Wam za dzisiaj. Jeśli filmik się podobał, to oczywiście go udostępnijcie, dajcie łapkę w górę, dajcie komentarz, a my się widzimy w kolejnym filmiku za tydzień. Dzięki, do usłyszenia, hej!